No widzowie, z tej strony jesteśmy w Jailbreaku. Tylko jakiś... No co za kasztan, no. No widzowie, z tej strony jesteśmy dzisiaj w Jailbreaku, bo dzisiaj trzeci odcinek naszej ukochanej serii, czyli Fuzja Światów. Jak oczywiście jest ze mną Fizerek. Fizerek, przywitaj się z widzami. No i dzisiaj, jak wiecie, w ostatnim odcinku, już Fizerek się wita, siema. W ostatnim odcinku, no nie było już za kolorowo, bo dowiedzieliśmy się, że nadeszła Fuzja Światów, gdzie zacznie się łączyć MadCity z Jailbreakiem. Nie wiem, kto to jest ten chłop, który do nas mówił, ale dzisiaj nasz cel to jest wracamy się do wulkanu i musimy przebadać znów to. Ja was zapraszam do oglądania, lecimy do wulkanu, ale przed tym, mój widzu, zostaw subika i lajka, bo inaczej nie pójdziemy z Fizerkiem ani kroku dalej. Dobra, macie 3 sekundy, 3, 2, 1. No ja wierzę wam, że zostawiliście. No dobra, Fizerek, już możemy iść. Więc ogólnie będziemy jechali do wulkanu, bo tak jest nasz dzisiejszy cel, żeby to zbadać, bo ten głos już nas naprawdę niepokoi z Fizerkiem. Gdzie jest mój lamatador? Czekaj, tu jest lamatador. O, <laughs> Fizerek to samo, dobra. Dawaj. <clears throat> O, dobra, jedziemy. I jedziemy do wulkanu. No bo to już jest strasznie dziwne z tym głosem, to już jest totalnie powalone. Tak totalnie to już jest trochę przesada, tak naprawdę. Więc no, jedziemy już, podjeżdżamy pod wulkan. Witam bardzo serdecznie i wjeżdżamy do środka i musimy przebadać, bo to już jest trochę chore, co tu się dzieje tak naprawdę. Więc wjeżdżamy do środka. I dawać, jedziemy. Ej, ty! Dobra, niech on sobie już jedzie. Wejdź to, nie obchodzą nas dzisiaj żadni złodzieje. Obchodzi nas ten głos dziwny, <laughs> który nie rozumiem, kim jest. Dobra. Czy żadnego złodzieja tutaj nie ma? Chyba nie. Nie. A nie! No siema. Ło, ile złodziei! Brać ich wszystkich! Ło, ile hajsu. Brać go. No i ostatni. Pff. Ile ja z nich hajsu dostałam, a tam jeszcze jeden stoi. Leżeć. A gdzie jest Flizerek? Flizerek? Gdzie jest Flizerek? Umarłem. O nie. To weź tutaj, zaczekajcie, zrobimy wam cięcie i aż Flizerek tutaj podjedzie do nas. No więc jesteśmy tutaj z Flizerkiem i Do końca nie ma tego głosu, ale... Ej, poczekaj, poczekaj, nie, nie, no znów ten głos, czekaj, czekaj.
Uciekajcie.
Fizerek, on nam każe uciekać, uciekaj, on nam każe uciekać. Dobra, go, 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 wsiadaj do mojego lamatadora, wsiadaj, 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 wsiadaj. Oho, ho, dobra. Oj, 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 oj. On nam każe stąd uciekać, no to spadamy. Dawać. Nie, szybko, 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 szybko. Go, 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 go. Spadamy, spadamy. O nie! Moje auto! Nie, auto przestało działać, czekaj. Auto nie jedzie. O matko, o matko, dobra, chodź szybko, szybko. Oj, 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 oj. O nie, jakiś kamień! O, o. O! Fizerek, gdzie my jesteśmy? Co tu się stało? Dlaczego to jakoś inaczej wygląda wszystko? Co tu się stało? Gdzie jesteśmy? Czekaj, chodź. Gdzie? Co tu się stało? Czekaj. OMG. OMG. Ej, czy to nie jest MadCity? Ej, no w sumie tak to wygląda. Dobra, gdzie tu jest wyjście na podwórko? Chodź na podwórko. Dawaj. Ale to... Kurde, <laughs> nie znam się, gdzie tu się idzie. Tutaj pod C jest fikołek. <laughs> Dobra, tutaj do góry może. Nie no, gdzie tu się... Nie ogarniam, jak to się stąd... Kurde, no. O, dobra, tutaj. O. Huh. Dobra. Witam bardzo serdecznie, ale gdzie jest Jailbreak? Dlaczego my jesteśmy w MadCity? Chyba kiedyś tu byłem. No właśnie mi się też tak zdaje sprawa, ale to jest strasznie dziwne. To... Czyżby właśnie chyba właśnie rozpoczęliśmy, fuzja światów się właśnie zaczęła. Bo już nie jesteśmy w Jailbreaku, tylko w MadCity. Aha. Okej. Ej, czekaj, czekaj, bo ten głos jest. Fizerek, Fizerek, głos, głos, głos.
Musicie zaaresztować pięciu złodziei, albo na zawsze zostaniecie w MadCity.
Fizerek, on nam mówi, że jeśli nie zaaresztujemy pięciu złodziejów, to wtedy nigdy nie wrócimy już do Jailbreaka. O nie. Dobra. Chodź, idziemy na podwórko. Musimy zrespić auto i jechać po złodziei. O nie, o nie. Dobra, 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 dobra. Witam, witam. No kurde, gdzie tu się chodzi? <laughs> Dobra, to jednak zawracać, zawracać, bo tutaj chyba to się nie tędy chodzi. Nie, gdzie to jest niby wyjście? Czekajcie, a jest tu mapa? Nie, tu jest mapa, czekaj, czekaj. <clears throat> Aha! Fizerek, bo jesteśmy w więzieniu na wodzie. Tu się nie da stąd wyjechać. Musimy łódką pojechać. Bo tu to jest na wodzie. No ty... Jakiś... Ale dobra, to jest super bohater.
Mizerek, wsiadaj. Musimy płynąć. To jest na wodzie. Dobra. Go, go, go. Czekajcie, muszę zobaczyć na mapę. Gdzieś w tamtą stronę, dobra. Okej, tutaj. Okej, dobra, wysiadamy. Dawaj, Fizerek. Nie poddamy się. Go, go, go.
O, pięciu złodziei trzeba aresztować. Ale ja właśnie widzę. Tam muszę znaleźć pięciu złodziei. Czekaj, a można na mapie zobaczyć, gdzie oni są dokładnie? Ale chodź, po sobie pojeździmy, respie Camaro. Czasem trzeba sobie pojeździć i poszukać ich. Dobra, go. Gdzie oni mogą być? A jest w ogóle kryminalistów, czekaj. O, ich jest mało. No dobra. Gdzie oni mogą być? O! Witam. Nie wiem, gdzie my do końca jesteśmy. Nie, to... Co za baza? O, czołg. Nie, ale czołg nie możemy pojechać na dobra. A, musimy jechać gdzie indziej, ale nie wiem do końca gdzie.
Ja się nie znam tutaj tak totalnie. No to się nie da obracać samochodu, no. No nie gadajcie. Jezus, to nie jest jailbreak. <laughs> Że można obracać auto. Ah, dobra, go, go, go. Tam chyba jest pokazane, że rabują właśnie. Więc jedziemy tam. <clears throat> Dobra, to jest gdzieś tutaj. Oni gdzieś tutaj rabują właśnie. Ha, ha, ha. Ej, no szczerze. Nie wiem, jak tu. To jest gdzieś tam daleko. Dobra, respimy łódkę i <laughs> no co? Do banku, no właśnie wiem. O! No dawaj. Fizerek. Czekaj. <laughs> Chłop, dobra. To ty leć helikopterem, ja jadę łódką. Dawaj. Okej. A można by było po mnie podlecieć? Okej, dziękuję, dobra. <clears throat> Lecimy do banku. Bo tu gdzieś rabują. To w ogóle halloweenowo. Nie wiem, Halloween się dawno skończyło. Ha. O, tu jest bank. Ha, i tu podobno jest rabowanie. No dobra. Wyciągamy strzelbę. I go.
Ha, alarm jest włączony. Tu się nie da wejść. <clears throat> Okej, okej. Kom, kom, kom. Idziemy, idziemy. Zaraz ja pokażę tym złodziejom. Co oni sobie myślą. No ha, to już jest zrabowane, to już jest otwarte. O, są, są, są! Dawaj ich! Czwórka, czwórka, czwórka. Aresztuję. Stój, stój, stój! Nie, flizerek! O ty, dobra, pierwszy. Czy już 1 na 4 mamy, znaczy 1 na 5 mamy już zrobiony. A ty co? On też dedł. Dobra, ale mamy 1 na 4. Niestety flizerek dednął. Ale mamy 1 na 4. Dobra. Spadam stąd. Tylko nie wiem do końca gdzie. No przed chwilą to było wyjście. O, tu. Nie no, gdzie tu jest wyjście? Pomocy. Nie znam się. Tylko nie wiem, gdzie tu iść. Ha. Jak tu wyjść? No kurde. <laughs> Jak stąd wyjść? Dobra, na razie sobie tutaj przesiedzę, bo tam jest dużo laserków. Dobra, widzowie, ja zrobię wam cięcie i widzimy się, jak stąd wyjdę. O, kolejny więzień. O, ty zaraz dostaniesz. Papę! A masz ty, kurde. No i co, dedłem. Flizerek, leć do banku. Do banku leć. Do banku dawaj, gaz, gaz, gaz. No i turbo, go, go, go. Ja w mieście, ja też w mieście. Jestem przy banku. <clears throat> Dobra. Jestem przy banku, jak coś. A ja im nie dam pójść na sucho. Chodźcie tutaj. Dobra, go. <clears throat> No i nie ma nikogo. Ej, no tych drzwi się nie da otworzyć. Jak tutaj wejdziesz, to już nie wyjdziesz. Jestem w banku. No ja też, tylko jak tutaj wejdziesz, to już stąd nie ma wyjścia.
Mhm. Stąd już nie ma wyjścia. Bo tego dziadostwa się nie da otworzyć. No dobra, nie idź do banku, zaczekajcie widzowie, dobra, my się ogarniemy i już zaraz do was wracam. Tylko cięcie. O, mam złodzieja, czekaj, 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 mam złodzieja, dobra. Nie, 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 nie uciekasz. Chłopie, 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 nie! Czekaj, niszcz mu helikopter, niszcz mu helikopter, nie! Witam was po krótkim cięciu. No, na razie mamy tylko 4 na 5 złodziei, więc... A ty w ogóle, Fizerk, złapałeś kogoś? Zaaresztowałeś kogoś, czy nikogo? Tak totalnie nikogo. Ile osób? Ile osoby? Bo to się liczy zabicie... Dwóch to teraz zaczekaj, to mamy 3 na 5. Jeszcze dwóch nam brakuje. Bo zabicie a zaaresztowanie to jest to samo, więc... Dawaj do banku jeszcze, bo jest chyba dalej rabowany. I możemy tutaj dobić to tych ostatnich dwóch złodziei. Bo tyle nam zostało dokładnie. No dobra, go, go, go. Dobra, dobra. Nie! No nie, znów nikogo nie ma. No ja tutaj zostaję. Jezu, jaki ten bank jest głupi. Fizerek, cześć, że jak już tutaj weszliśmy, to stąd nie wyjdziemy. Stąd już nie ma wyjścia. A, tak. Stąd już nie ma wyjścia. Aj, no i dedłem. Nie, nawet dwójkę dodaliśmy, no masakra, dobra. Fizerek, wiesz co? Ja teraz bym poszedł do jakiegoś, do jubilera, dawaj, bo jeszcze też jubilera rabują, dawaj. Dawaj. Siadaj. No nie no, mój pies szczeka. Dobra, widzowie, wybaczcie, że wtedy będzie te szczekanie mojego psa, no ale nic nie poradzę. Ale jest bank rabowany, ale to już bez sensu tam iść. Ło, tutaj są, tutaj są. Bądź gotowy, bądź gotowy. Wyciągaj pistolet, wyciągaj pistolet, zabijaj. Bierz ich, bierz ich, bierz ich. To się może udać teraz. Możemy właśnie to teraz skończyć. Nie, dobra, to nie ten. Kurde, no dlaczego tutaj bohaterzy są? I zabijesz kogoś? Bo ja nikogo. Ja nikogo nie zabiłem. Zabijesz kogoś? <clears throat> Bo ja nikogo. Ej, strzelają, strzelają! Tam na dachu. Ej, na dachu strzelają, na dachu, na dachu, na dachu. Teraz wsiadaj do helikoptera, wsiadaj do helikoptera. Fizerk do helikoptera. Dobra, wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj. No nie, no. Goń ich.
Szybko, Camaro! Resp szybko auto i za nimi, za nimi, za nimi. O nie, bo tu jest baza. Tu jest baza kryminalistów. Dobra, jest, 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 tutaj. Chodź tutaj. Nie, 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 nie. Areszt. No chodź tutaj. Ej, zabiją mnie. Fliserek. No i dadłem. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Dawaj, dawaj, dawaj. 4 na 5. Nie! Nie, nie gadaj, że dedłeś. Dobra, ale jeszcze ostatni nam został. Dobra, dawaj, wsiadaj. Nie. Nie, czekaj, bo znów ten głos. Czekaj, czekaj, czekaj.
Zostały wam 3 minuty.
On powiedział, że zostały na 3 minuty. Dobra, go, go, go. 3 minuty nam zostały. 3 minuty, 3 minuty. Tu jest, tu jest, tu jest. Weź go, weź go, weź go, dobra. To jest nasz ostatni. Weź go. Dobra, zabiłeś go. Jest. Udało się. Dobra. O nie, to czekaj, ekran się trzęsie. A, o. O. Fliserek. Jesteśmy w jailbreaku, wróciliśmy. Udało nam się. Yeah. Jej, udało nam się. Czyli no uwolnił nas stamtąd. <laughs> I nareszcie jail całuje podłogę. Mój jailbreaku, jak bez ciebie można tak było. <laughs> Dobra. Więc widzowie, jak widzieliście, byliśmy w MadCity, co było totalnie dziwne, bo nas tam po prostu ta fuzja się jakby już zaczęła. No i co, ja wam bardzo dziękuję za to, że byliście na tym filmie. Fliserek, możesz się pożegnać. Więc jeżeli obejrzycie go do końca, to dziękuję bardzo za oglądanie. No i Fliserek wam pisze do zobaczenia. No i co, do następnego razu. Eluwina. Puu!